Moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj, skoro były testy większych zdrapek, przetestujemy sobie mniejsze zdrapki. Mam tutaj pięć zdrapek za złotówkę, no i pięć złoty, pięć zdrapek za dwa złote. Łączny wkład to piętnaście złotych na odcinek. Wziąłem tak w innej kolekturze, niedaleko mojej pracy, też Katowice, tylko dzielnica Piotrowice. Jeszcze nie byłem w tej kolekturze, ale fajnie, że tam poszedłem, bo no mam różnorodne zdrapki. Nie drapałem dawno worka pieniędzy. Znalazłem tam Kocham Zimę. Znalazłem pięć różnych zdrapek za złotówkę. Dawno nie było u mnie wabanku, czasu na kasę i uśmiechnij się. Mam jeszcze tutaj lotka, money, no też pieniędzy, pensja, no i laki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że to by... Zobaczymy, przetestujemy też kolekturę, jak pójdzie. Jak pójdzie fajnie, to będę tam kupował. Może tak zrobimy. Wpierw zdrapiemy za złotówkę zdrapki, potem za dwa. Dobra, czyli wkład piętnaście złotych na odcinek. I tak, mamy wpierw lotek z numerem siedemdziesiątym piątym. No, szukamy słonika, jednego albo dwóch. A mamy kozę, wiewiórka, krab i no niestety jest motyl. Pierwsza zdrapka jest pusta. Ile było? No, tysiak. Teraz czas na kasę. Co tutaj? Aha, trzy identyczne kwoty i wtedy tą kwotę wygrywamy. Dawno nie drapałem tej zdrapki. Mamy tak, z numerem dziewięćdziesiątym pierwszym. Złotówka. O, drugi raz złotówka, no to jest szansa na złotówkę. dwadzieścia pięć złotych. I jest złotóweczka, no i fajnie, nie będzie zera. Super. Coś jest. Poszukamy tylko kontrolne. W sumie nie wiem czemu, ale dobra, niech będą te kontrolne, żeby było wiadome. Tak jest, E E. Fajnie, jest wygrana. No to teraz uśmiechnij się. Tutaj szukamy trzech identycznych symboli. Kapelusz, klapek Kapelusz po raz drugi z numerem, z numerem dziewięćdziesiątym i patrzcie, mamy trzeci raz kapelusz. Nie wiem, co to znaczy. Bo wiem, że cytryna to jest złotówka, ananas chyba. Zaraz zobaczymy. Kapelusz. Fajnie, trzy kapelusze. A kapelusz nam daje pięć złotych. No jak fajnie, jak miło. Czyli ta zdrapka zwraca wszystkie zdrapki za złotówkę. Super, fajnie. No to chyba będę kupował w tej kolekturze. Super, jest już fajnie. Teraz Wabank z numerem sto osiemdziesiątym ósmym. sto osiemdziesiąt osiem, a szukamy wygrywającej liczby, jest to dwudziestka. A mamy czternaście, dwanaście, jedenaście, siedemnaście, piętnaście i szesnaście. No ta zdrapka jest pusta. To były... Yy, jeszcze mi brakuje jakiejś za złotówkę. Aha, dobra, jest Money, bo jest taka większa. To się ukryła wśród tych za dwa. Tutaj zgonię tylko kota. Dobra, Money z numerem sto trzydziestym piątym. No i też szukamy trzech identycznych kwot. To jest ta z tych nowszych za złotówkę. Tak, mamy dwadzieścia cztery, pięć tysięcy, dwieście złotych, cztery złote, dwieście złotych. No to tylko szansa jest na dwieście złotych. A mamy dwadzieścia cztery, ale już myślałem, że będzie te dwieście, bo ta dwójka się pojawiła. No niestety jest pusto. Ale ogólnie pięć zdrapek za złotówkę, czyli pięć złotych, a mamy sześć złotych wygranych. Super. Nie jest źle. Zaczynamy teraz zdrapki za dwa złote. Też mam pięć zdrapek. Yy, Lucky często się u mnie pojawia z numerem, pojawiała z numerem dziewięćdziesiątym siódmym. W bonusie szukamy podkowy, a mamy słońca, no i tutaj wygrywających liczb. A szukamy czternaście i trzynaście, o tak blisko siebie. Zobaczymy, co z tego będzie. dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, osiemnaście, trzydzieści, dwanaście, ach blisko, jedenaście, no i szesnaście, czyli zdrapka jest pusta. Zobaczymy kontrolne. Tak jest, dobra. To co, weźmiemy sobie teraz Kocham Zimę z numerem czterdziestym piątym. Wygrywających liczb szukamy. A szukamy tak trzynastki i dwunastki też tak blisko siebie. Siebie. A mamy trzydzieści jeden, sześć, jedenaście, no obok, czternaście też mamy obok, piętnaście i no niestety dwadzieścia siedem. Kolejny pustak mi się trafił. Dobra, weźmiemy teraz sobie ten worek pieniędzy. Dawno, dawno nie miałem. Mm. Szukamy pliku i siódemki. Siódemka nam mnoży wygraną razy dwa. Mam z numerem trzydziestym trzecim. A mamy klucz. Mamy podkowę. Mamy... Okej, przepraszam was, moi drodzy, tutaj kot zaczął rozwalać wszystko. Mamy tak safe, skrzynię, zegarek, diament, który tutaj nic nie daje, no i pierścionek. Zdrapka jest niestety pusta, a szkoda. Gdzie są te kontrolne? Dobra, nie chce mi się szukać. Dobra, są różne. Już za... Okej, już jestem. Trochę tutaj kot mi znowu przeszkadza. Mamy tak deszcz pieniędzy z numerem trzydziestym drugim. Przedostatnia dzisiaj zdrapka na dzisiaj. I tak, szukamy pliku i parasolki. Parasolka nam mnoży wygraną, a zaczynamy plikiem, czyli wygraną. Mamy kolejny plik. Kolejny plik, no jest to dla mnie szczęśliwa zdrapka, jak widać. Super, kolejny plik, fajnie. I kolejny, i kolejny, i kolejny, i kolejny. Cała zdrapka wygrała. Mamy cztery złote, cztery, dwa, czyli dziesięć, dwanaście, plus sześć to jest szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści złotych. Z tego co kojarzę, to jest druga moja taka wygrana. L L, to się wszystko zgadza. trzydzieści złotych w jednej zdrapce, szok. Czwartego stopnia wygrana, tak, już miałem taką wygraną. No szok, powiem wam. Szok. Dobra, zdrapka z numerem sześćdziesiątym szóstym. Pensja, szukamy wygrywających liczb, a są to dwadzieścia trzy i trzydzieści pięć, a mamy, o, zdrapałem kontrolną, mamy pensję po raz pierwszy, czternaście, dwadzieścia trzy, no mamy wygraną. Ja już wiem, co to będzie. Ale fajnie, bo wyszło nawet. Nawet fajnie. Dobra, po dwadzieścia trzy jest dwa złote. Dobra. Podsumowując, no świetny odcinek. Mamy tutaj tak dwa złote w pensji, pięć złotych w Uśmiechnij się, czyli mamy siedem. Złotóweczka w czas na premię, czyli osiem. No i perełka trzydzieści złotych w zdrapce deszcz pieniędzy, czyli mamy trzydzieści osiem złotych. Na wydane piętnaście, czyli ponad połowa się zwróciła. No pięknie, fantastycznie. Fantasty-, fantastycznie. Dobra, kończymy na dzisiaj. Będzie na kolejne odcinki. Trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Cześć.